T V Podkarpacie kropka P L.
Panie marszałku, jak pan ocenia swoje dokonania w ochronie zdrowia?
Jeżeli chodzi o zdrowie w województwie, o jednostki nadzorowane przez samorząd województwa, to trzeba powiedzieć, że te dwa i pół roku, kiedy miałem przyjemność i zaszczyt kierować Departamentem Zdrowia, nadzorować Służbę Zdrowia, sytuacja w sposób znaczący się poprawiła. Na ostatniej sesji właśnie mieliśmy przedstawianą sytuację finansową naszych jednostek i nawet opozycja z uznaniem wypowiadała się na temat obecnej sytuacji finansowej. Rezerwa, która została zarezerwowana w budżecie na ewentualne pokrycie strat, właściwie jest dostępna w tej chwili, bo tylko sześć milionów zarząd będzie zmuszony wydać na pokrycie tych strat. Także sytuacja w sposób znaczący się poprawiła i to w każdym zakresie, i w zakresie otwierania nowych usług medycznych, i w sytuacji finansowej szpitali. Także tutaj myślę, że za te dwa i pół roku mogę powiedzieć, że jestem dumny z tego, co udało się zrobić w jednostkach marszałkowskich.
Wróćmy jednak do sesji Sejmiku Wojewódzkiego. Jak to się stało, że szef klubu P O głosuje tak jak, tak jak opozycja?
Szef klubu P O, który był w kilku partiach, niestety tak się zdarzyło, że jak co niektórzy mówią, kto raz zdradził, zawsze będzie zdradzał. Podobnie zresztą jak drugi, druga osoba, Lucjan Kuźniar, który był w klubie P S L u, też to była jego kolejna partia i potwierdziło się stare porzekadło, kto raz zdradza, zawsze będzie zdradzał. I tym razem po prostu za własne korzyści, za własne przymioty, bo za nic innego zdradzili koalicję i zostali wicemarszałkami, a tych korzyści jest wiele, to są drodzy koalicjanci i ja myślę, że nowy marszałek będzie miał z nimi poważny problem.
Czy to jednak nie jest tak, że sama Platforma jest sobie winna? Pamiętamy wszyscy burzliwe polityczne życie pani Kluzik-Rostkowskiej, która wreszcie znalazła schronienie w P O. Na lokalnym podwórku woltem Zygmunta Cholewińskiego. To nikt inny, jak właśnie pan, klepał go po ramieniu, mówiąc: witaj Zygmuncie. Czy to nie był sygnał, że takie zachowanie będzie nagradzane? Być może Platforma pije dzisiaj piwo nawarzone przez siebie.
Niewątpliwie, niewątpliwie tak się zdarzyło, natomiast zupełnie inna sytuacja jest, kiedy ktoś zmienia barwy klubowe, barwy partyjne w kampanii wyborczej i startuje z list danego komitetu, a zupełnie inna sytuacja jest w momencie, kiedy jest w danym klubie w trakcie kadencji i za korzyści wtedy, bo zostali kupieni politycznie, tak to można określić, zmieniają barwy klubowe, bo proszę zwrócić uwagę, e, Te osoby, które pani wymieniła, w tym i marszałek Zygmunt Cholewiński, oni w trakcie kadencji byli lojalni swoim ugrupowaniom, zmienili je w trakcie kampanii wyborczej, startowali z innych list i ludzie, którzy na nich głosowali, wiedzieli, z jakich list startują i dlatego oddawali na nich głosy. A tutaj sytuacja jest zupełnie inna, bo zarówno na marszałka Kuźniara głosowali ludzie z P S L u, jak i na marszałka Burka głosowali ludzie z Platformy Obywatelskiej, a dzisiaj są w PiSie. Proszę mi wierzyć, nikt, kto głosował na Platformę, w tym na pana Burka, na pana marszałka Burka, nie oddałby na niego głosu, gdyby wiedział, że startuje z PiSu.
Czy możemy domniemywać, że teraz życie polityczne na Podkarpaciu już tak będzie wyglądało?
Ja myślę, że tak. Myślę, że te półtora roku, które zostało do końca kadencji, to ta koalicja, która została utworzona, ona przetrwa. Dzisiaj nie ma się co oszukiwać, bo ci, te dwie osoby, ci, tych dwóch zdrajców, którzy przeszli do, do koalicji, zostali kupieni za konkretne, za konkretne korzyści dla siebie i te korzyści otrzymają. I myślę, że już nie będą szukali innych rozwiązań, a tych korzyści naprawdę jest dużo, bo o wielu z tych korzyściach wiem.
Porozmawiajmy jednak o panu. Jakie pan ma obecnie plany zawodowe?
Obecnie akurat jestem na etapie rozmów z wieloma ludźmi. Jestem zapraszany na spotkania i faktycznie, faktycznie muszę się zastanowić, w którym kierunku pójść. Oczywiście z polityką się nie rozstaję, wręcz przeciwnie. Akurat jestem, można powiedzieć, zmotywowany dodatkowo do działania, ale też muszę pomyśleć o swoim życiu zawodowym i no, jestem na etapie rozmów, już jestem po kilku, kilka jeszcze przede mną i myślę, że w najbliższym czasie, w ciągu tygodnia, wspólnie z moimi przyjaciółmi zadecyduję, w którym kierunku pójdę zawodowo.
T V Podkarpacie kropka P L.